Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w ramach poniedziałków na Kuźniczej. Dzisiaj spotkanie dotyczące osoby już pułkownika, ale przyjęło się chyba i tak zostanie, rotmistrza Witolda Pileckiego. Organizujemy to spotkanie w ramach Dni Rotmistrza i może na początek ja odczytam, jakie spotkania jeszcze zostały, jakby, no, jeszcze się odbędą w ramach tych Dni Rotmistrza. One odbywają się we Wrocławiu w dniach trzynastego do dwudziestego piątego maja, czyli od rocznicy urodzin Witolda Pileckiego do rocznicy wykonania haniebnego wyroku śmierci. Oczywiście wcześniejszych, tych, które już minęły, nie będę czytał, nie ma takiej potrzeby. Natomiast zaczynając, no od dzisiaj, tak, od, o godzinie siedemnastej spotykamy się właśnie na pokazie filmu Ucieczka z piekła, o którym za jeszcze kilka słów za chwilkę. Jutro w środę o dziewiętnastej. Yy,
Jutro wtorek.
tak, słusznie, jutro wtorek, w środę, czyli pojutrze w środę, recital Wojciecha Popkiewicza w imieniu Rzeczpospolitej, Klub Muzyki i Literatury, Plac Kościuszki dziesięć, godzina dziewiętnasta. W sobotę dwudziestego czwartego odsłonięcie kamienia pamięci rotmistrza Pileckiego w Sobótce na ulicy Armii Krajowej trzynaście koło Domu Turysty P T T K pod Wieżycą. O dziewiętnastej w sobotę koncert Andrzeja Kołakowskiego w klubie Easy Rider Club na placu Orląt Lwowskich dwadzieścia B. W niedzielę dwudziestego piątego, czyli w ostatni dzień właśnie z tych dni rotmistrza, o dziewiątej rano w kościele Naj-, Najświętszej Marii Panny na Piasku odbędzie się msza święta w intencji odnowy ducha narodu polskiego w rycie trydenckim. To jeszcze parę słów też za chwileczkę dopowiem. Yy, I w godzinach siedemnasta do dwudziestej spotkanie autorskie z Tadeuszem Płużańskim, promocja książki z otchłani, pokaz filmu Witold. Sala w Centrum Duszpasterskim Archidiecezji Wrocławskiej na ulicy Katedralnej cztery. I od dwudziestej trzydzieści do dwudziestej drugiej wieczorne spotkanie przy pomniku Rotmistrza, międzynarodowy projekt Nazwijmy ich po imieniu i odbędzie się w ramach tego też pokaz filmu, występ artystyczny Antoniego Kamińskiego oraz dyskusję z udziałem Tadeusza Płużańskiego. Przy, przy pomniku na promenadzie staromiejskiej, przy pomniku Pileckiego. To może od razu tak jako ciekawostkę, to jest bardzo rzadko e, jakby podnoszony temat z życia, e, z życia Pileckiego. On kiedy przyjechał e, z Włoch, z drugiego korpusu generała Andersa, Oczywiście jednym z jego zadań było formowanie siatki wywiadowczej dla drugie, drugiego korpusu, ale też otrzymał rozkaz od generała Andersa, aby organizować mszę właśnie w intencji odbudowy ducha narodu polskiego. I ta msza wrocławska, która odbędzie się teraz w poniedziałek, w niedzielę o dziewiątej rano, jest odpowiedzią środowisk kombatantów Armii Krajowej. Oni też tak dosyć niedawno podjęli to znowu. Poprosili, żeby rozpocząć tę mszę na nowo, właśnie nawołując do, nawiązując do, do tej spuścizny Pileckiego, do tego jego zadania. Także no myślę, że warto też, tak? Wybrać się oczywiście pomijając całą mszę, ale też ciekawe, że cię jakby, no to Pilecki sam wzywał bezpośrednio do i, i rozpoczął inicjatywę tych mszy.